No, witamy wszystkich wegetarian, wegan i to jest specjalnie dla Was filmik, no bo prosicie, a my jesteśmy po to, żeby Wam to dać.
Słuchajcie, wymądrzać się nie będziemy, sami tak nie żyjemy, ale dobroć Tomku w swoim domku, tak to chyba się mówiło. Słuchajcie, nie jecie mięcha, no to nie jedzcie, my jemy, my was szanujemy, wy szanujecie nas, ale ponieważ chcemy, żeby dać szansę też weganom w wejściu w stan keto, dajemy wam źródło białka, które spowoduje, że spokojnie wskoczycie w świat ketonowy.
No i tradycyjnie ta seria filmów, w opisie kliknijcie sobie link, wyświetli Wam się PDF, pobierajcie. Źródło białka, to bezmięsne źródło białka, ale tutaj, słuchajcie, pamiętajcie, na pewno już to wiecie, skoro ten styl życia wegetariański, wegański Wam odpowiada, że najczęściej będzie Wam brakowało witaminy B12, żelaza, także pamiętajcie o tym, żeby uzupełniać te rzeczy, no bo też ważne jest, że białko zwierzęce trzeba troszkę mniej zjeść, żeby dostarczyć odpowiednią ilość, więc dokładnie.
Jest gęstsze w składniki mineralne, no to na pewno wiecie, no ale też musicie wiedzieć, że niektóre kwasy omega-3 są obecne tylko w tłuszczach, to są tłuszcze tylko i wyłącznie zwierzęce. Jeżeli jesteś świadomym weganinem, weganem, to ty już wiesz, kim ty jesteś, to wiesz, czego ci brakuje, bo na pewno świadomie podchodzisz do tego. Masz tutaj źródła, kliknij sobie w link, masz źródła białka i wskakuj z nami w keto.
Do dzieła.